Dzień dobry moi drodzy, kochani, jedyni. Odpowiadam na pytanie z webinaru. Na tym webinarze nie miałem czasu odpowiedzieć na to pytanie, więc robię to teraz, a jest bardzo ciekawe. Nigdy wcześniej się z nim nie spotkałem. Brzmi tak. Czy w zespole, który ma dużą rotację, rozwój T P S, czyli Team Psychological Safety, po polsku bezpieczeństwa psychologicznego w zespole, czy ten rozwój wtedy ma sens, czy ma wpływ na wyniki, czy warto się na tym skupiać? Słuchajcie, z T P S jest tak, że on jest bardzo mocno o reakcjach ludzi na siebie nawzajem. O tym mówi T P S, o reakcjach. Tam definicja mówi o tym, że to jest przekonanie, czyli myśl, chociaż ja lubię pod to podpiąć też uczucia, bo one są w tym kontekście dość wyraźne, że ja w tym zespole mogę ponieść interpersonalne ryzyko. Co to znaczy? To znaczy, że nie dostanę psychologicznie z liścia, nie zostanę oceniony, zlekceważony, nie dostanę kontrataku. Jak? Zadam być może jakieś oczywiste albo z pozoru głupie pytanie. Udzielę komuś informacji zwrotnej, może nie tylko takiej doceniającej, ale też proszącej o zmianę. Może zauważę czyjś błąd, albo może w ogóle błąd jakiś, nie zgodzę się z kimś, zauważę, że ktoś nie dowozi. E, powiem, że mi coś przeszkadza. W takich sytuacjach, czyli teoretycznie wystawiam się na komunikat, który może być niebezpieczny, ale jeśli czuję się bezpiecznie psychologicznie w tym zespole, to wiem, że mogę. To spodziewam się reakcji, która będzie bezpieczna, czyli pewnie ktoś zauważy to, co mówię, weźmie to pod rozwagę, pod dyskusję, zostanie coś z tym zrobione, zabrane to dalej. Kiedy jest duża rotacja w zespole, to występuje również jedna rzecz, bardzo wyraźna. Wiem z doświadczenia, bo też byłem w takich zespołach, gdzie była rotacja. Zobaczcie na ten slajd. Tym, zes-, tym, tym, tym jednym czynnikiem, który wtedy występuje, jest niepewność. Ze wszystkich stron i pewnie ze strony menedżera, i ze strony członków tego zespołu, no bo nie znają tej osoby, która przychodzi. Z kolei ta osoba, która przychodzi, nie zna tych ludzi, więc jest niepewna przede wszystkim tych reakcji. Nie wie, jak oni zareagują, kiedy poprosi o pomoc, zada pytanie, być może jakieś ryzykowne pytanie i tak dalej, i tak dalej. Zrobi te wszystkie rzeczy, o których mówiłem przed chwilą. Skoro jest niepewna reakcji, to również w konsekwencji jest niepewna zasad w tym zespole, nie zna ich jeszcze. Nie tylko też takich formalnych zasad, ale takich nieformalnych. Co tu się robi, czego się nie robi, jakie są cele tego zespołu albo jakie cele mają też poszczególne osoby. Cele to również potrzeby w pewnym sensie, interesy. Nie takie komercyjne interesy, ale to, do czego dążą ci ludzie w tym zespole, co dla nich jest ważne, to są wartości. Nie takie zadeklarowane wartości, ale czym ludzie w tym zespole się kierują, co tu jest ważnego, o co tu się dba w tym zespole. Są niepe- Tutaj zerkam, bo tu mam w ogóle notatki i widzę ten slajd, który wy teraz widzicie.
E, niepewni są praw. Do czego dajemy, nie, znowu nie takich formalnych, do czego dajemy sobie prawo w tym zespole. Na przykład wiele osób doświadcza tego, że na spotkaniach <clears throat> ludzie albo częściowo się tam nie odzywają, są nieaktywni, albo z kolei ktoś dominuje, czyli dużo mówi, zajmuje dużo przestrzeni. I nikt z tym nic nie robi. Nawet prowadzący. Nie reaguje na to. Dlaczego? Zwykle dlatego, że oni nigdy nie ustalili, jak ta reakcja mogłaby wyglądać, do czego dajemy sobie prawo, kiedy to wystąpi, jak możemy zareagować, żeby było sprawniej dla wszystkich. Niektóre zespoły mają hasło, hasło tam Elmo na przykład, nie? Enough, let's move on. Okej, dali, dali sobie prawo do reakcji. W wielu zespołach nie ma takiego prawa do reakcji. Ale też nie, nie, nie znamy, jakie mamy obowiązki, do czego nawet nieformalne, co tutaj w zespole warto robić, czego warto przypilnować ze swojej strony, no i jakie tu są w ogóle zwyczaje. Natomiast kiedy ten T P S się pojawia, czyli zaczynamy rozmawiać, ujawniać to, co jest często nieujawnione. Zaczynamy rozmawiać o filarach tego bezpieczeństwa psychologicznego, czyli o proszeniu o pomoc, o docenianiu, o reakcji na błędy, jak my reagujemy na błąd, kiedy ten błąd się pojawi, o różnorodności, różnorodności potrzeb, opinii, perspektyw. Zaczynamy to wszystko omawiać. Również te fundamenty, na przykład zachowanie lidera jest jednym z takich fundamentów bezpieczeństwa psychologicznego w zespole. Więc na powierzchnię wyciągamy to, co jest często gdzieś tam w głowach ludzi, ale jest nieujawnione. I wtedy pojawia się pewność. Zacznijmy od dołu. Pojawia się pewność zwyczajów. Okej, zaczynamy rozumieć, co tu się robi, czego się nie robi i w ogóle zaczynamy to ustalać, nazywać do tego stopnia, że być może spisywać. Że mamy spi- spisany to, co się zwykle nazywa kontrakt. Yy, <laughs> tak na szkoleniach jest kontrakt. Słuchajcie, mamy spisane pewne zasady, reguły gry, w którą wszyscy gramy. Ale jeśli nie mamy ich spisanych, to my tak gramy na czuja. I to granie na czuja zawsze będzie gorsze. Zawsze będzie gorszej jakości, zawsze będzie mniej przewidywalne, niż jak coś ustalimy i możemy się do tego odnieść. Mamy jakoś ustalone te nasze obowiązki, czego, czego chcemy pilnować, do czego sobie dajemy prawo, co jest dla nas ważne, o co nam chodzi, jakie mamy cele, jakie mamy zasady i w końcu jak na siebie reagujemy. To się staje bardziej przewidywalne, a jak się staje bardziej przewidywalne, to mój umysł nie musi się tym zajmować. Ja się mogę skupić na pracy, na rozmowie, na byciu w tym zespole, na ogarnianiu rzeczy, które mam ogarnąć, a nie na tym, jak ktoś zareaguje, kiedy ja coś zrobię. Bo kiedy mam tę niepewność i czerwoną strzałkę, to mój umysł się tym będzie zajmował. Chronieniem siebie i będzie mnie powstrzymywał od zaangażowania. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, że zaangażowanie jest często ryzykowne. A jak jeszcze chcę zaangażować moją kreatywność, moją bystrość, to znaczy, że być może zauważę coś, czego inni nie widzą. Podważę jakiś status quo. Powiem, ej, słuchajcie, mam wątpliwości.
To mi się mniej podoba. Zastanawiam się nad tym, czy nie można by tego inaczej, ale inaczej niż ktoś zaproponował. Ale po co mam to robić? Bo mogę się spodziewać różnych, nie do końca, nie do końca bezpiecznych reakcji. Więc moim zdaniem rozwój T P S w zespole, w którym jest duża rotacja, ma sens. Mam nadzieję, że to wszystko też ma sens dla Was i to jest jakoś jasne dla Was. Jak zwykle przyjmę dary z nieba, które na pewno wiecie, jak na YouTube pokazać. A jeśli macie jakiekolwiek pytanie albo chcecie się czymkolwiek podzielić, to też wiecie, gdzie je wpisać. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia w kolejnym nagraniu i jak zwykle zapraszam na webinary na żywo. Link poniżej. Nawet jeśli na tej stronie z webinarem nie znajdziecie aktualnego webinaru, bo te webinary są gdzieś co trzy tygodnie, ja nie zawsze od razu wrzucę informację o kolejnym webinarze, ale jak się tam zapiszecie, to na pewno dostaniecie informację o kolejnym. Trzymajcie się. Pa.